Na zegarku nie ma czasu, bo lecimy bez planu. Z Mariką śmiech przez całe miasto. Słońce mamy w banku, trzydzieści stopni, okulary i muzyka w tle. Każdy patrzy, ale co nam my robimy, co chcemy. Ej, mhm. Ej, ej, mm, mhm. Ej, mhm, mhm, ej, mhm, mm. Ehe. To my Agata i Marika, na rowerach przez ulicę jak ekipa. Lato gra nam w sercach jak płyta i nawet jak pada, to nikt nas nie pyta. Nie ma cringe'u, tylko luz i flow. Ta historia leci jak letni show. Nie kończcie tego filmu jeszcze nie, bo to nasze lato, nasze hej!
W kieszeni zero dramy, tylko lody i plany. Wchodzimy wszędzie, jakby to był nasz własny świat. Plaża, park czy miasto, wszystko nasze dziś. W oczach mamy iskry, co rozświetlą każdy glitch.
To my Agata i Marika, na rowerach przez ulicę jak ekipa. Lato gra nam w sercach jak płyta i nawet jak pada, to nikt nas nie pyta. Nie ma cringe'u, tylko luz i flow. Ta historia leci jak letni show. Nie kończcie tego filmu jeszcze nie, bo to nasze lato, nasze hej! Agata zna każdy skróg, Marika zna każdy ruch, razem ra- jak składzik lipca. Bez nas to nie ma tu nic. No i pa, bo tak.
To my Agata i Marika, zrobione ze słońca i muzyka. Niech to lato nigdy się nie zmyka, bo vibe jest nasz, jak koszulka z napisem YOLO, ale z klasą.